Cześć, witam was bardzo serdecznie, Senshun też. <laughs> Tak, e, zrobiliśmy jeszcze raz Sledge'a, bo mi wtedy nie zaliczyło i...
Witam <laughs> ponownie. Wbijaj.
Czekaj, ale ja mam tu questa, którego ty masz, a ja nie mam.
Który?
Tomasz?
Nie, tego jeszcze nie zrobiłem.
Dobra, Tomasz.
Nie, to są kolejne po oddaniu Sledge'a.
Tak, Tomasz.
Nie.
Jak to są kolejne podania Sledge'a, jak ja Sledge'a nie oddałem, a już miałem?
Ale ja oddałem i ci dodało. <laughs> Do listy.
Dobra, zróbmy to.
Weź, chodź Sledge'a oddać pierw. Będzie, będziesz miał wtedy normalnie, tak jak powinieneś.
Ale przecież to też mogę teraz. Normalnie mam tego questa.
Dobra, jak chcesz.
Bo są czachy do usuwania. Co mi tutaj moja... Oni mają... No ja wiem, no ja pierdolę. No co, ażeż mi w dupę wjechał? No tego to jeszcze nie było, no.
Bywa, no. Czasem ktoś ci w dupę wiedzie.
Nie, niezbyt, właśnie nie, nie. No ale to panie, jedziemy gdzieś. Ja wiem, że...
Czekaj, muszę na mapę zobaczyć.
Ła, ale rozkurwiło ich.
Bo ja nie wiem w ogóle, gdzie mamy teraz jechać.
Nie wiem. Są...
Którędy?
Filmy z tobą trzeba oznaczyć od lat osiemnastu. No tam w lewo, w lewo, w lewo. No w drugie w lewo.
Nie. Moje lewo. To będę nawiał.
No w to w lewo, no przecież mówiłem, że w drugie lewo.
Okej.
Ha, ha, ha.
Tak, w drugie lewo.
No jeszcze prosto, jeszcze prosto. I tutaj w lewo. O, wysiadamy. Tylko że ja amunicji nie mam.
No tutaj nawet jest ten.
Zapomniałem.
Zobacz tutaj w tych, w tych skrzynkach wszystkich.
O, czekaj, bo tu czacha już jest. Ja już mam jedną na dziesięć, wiesz to? Właśnie nie pamiętam. No skąd są te questy, po co, na co, z kim. Jest amunicja moja.
O.
Amunicja moja. Yy, gówno jakieś. Kasa nasza.
Akurat ten konkretny quest jest z Firestone po oddaniu Sledge'a, nie?
Kasza. Mm, tu ja nie wiem. Dobra, idziemy. Mm. No tu już tam biegasz.
No biegam.
A co mi się ten nad głową yy, wyświetla?
A co ci się wyświetla?
No ty masz Senshun. A to nick postaci, czy nick z...
E, Z GameSpy'a.
Nick z GameSpy'a, ja pierdziu.
No, sobie człowiek ładnie wisi. Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Kulturalnie.
Tak. O! Ten też był zajebisty. Te czachy gdzieś tu są. Ja to czuję. Normalnie ja to, ja to czuję, że one są tutaj, ale ich nie widzę. Ale tak samo jak czuję, że coś we mnie napierdalało, a nie widziałem skąd.
Bywa, wiesz.
O, widzę czachę. O, ale, o, ale czuję to. Ohoho. O ile nie zdechnę, to...
No, cztery zebrane.
Spieprzej. Pan.
No i tak mamy razem tego questa.
Wiem, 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 wiem. Są czachy, są czachy i mnie wyjebało w kosmos.
I tu cię wskrzesić. Podnieść.
Oj, dziękuję, majestatyczny panie, ty mój. Tam są dwie czachy. Ja je podpierdalam.
Widzę. Bierz.
Ten, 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 trzy czachy moje, trzy, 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 trzy. Ja idę po czachy, ja idę po czachy. Ach, e, cztery moje. Cztery moje, jeszcze jedną muszę gwiznąć i będzie... Że coś we mnie tu bardzo mocno... Że ten, w ten teges. Amunicji nie mam, a to tutaj w tym problem jest, aha.
O, damn.
No co za kutas? <laughs> Co za kutas?
Zostaw mnie, Bruce. Okej. Co ja w ogóle założyłem? Gdzie moja snajperka?
Nie wiem, gdzie twoja snajperka, wiesz? Sksułeś mi.
Ciągle ci coś ksuje.
Ja znajdę jeszcze. Amunicję znalazłem. No ja nie widzę, nie widzę, to bardzo źle jak ja nie widzę, bo ty możesz zebrać.
A, widzę. Pyk.
Ja mam skrzynię. Oj, mam czachy. Uhuhu. Ja już mam pięć. Snajpery są.
Jedna przynajmniej. Well shit, look at that. Jeszcze jedna czaszka.
Ale tam. Szukaj pan.
Gdzieś spadłem, nie wiadomo gdzie.
Bardzo niedobrze. O kurwa, amunicji nie mam.
Co chwilę nie masz tej amunicji.
No wiem, no i co ja poradzę?
Dasz radę tego Raidera?
Tak. Wypadł mi od niego. Jeszcze jedno zostało.
Ha, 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 jestem zajebisty.
<laughs> Spojrzałeś na mapę, gdzie jest po prostu.
Nie, nie spojrzałem.
E, bo są zaznaczone.
Dobra, jakiego questa mamy? Zróbmy quest, dodamy potem. Wszystko zajebiście dużo. <clears throat> Dobra, teraz spójrzmy, gdzie on jest. Eee... Aha, to jest ten gościu w tym... Tam w podziemiach.
Dobra, dawaj oddać to.
Oddać. Zróbmy tego questa jeszcze jednego.
A. Którego?
No tego. Jest na tej mapie.
No to i tak musimy tam pojechać, to jest kawał drogi.
Hmm, to pojedźmy tam.
Szprować tym razem. Wciśnij C, wciśnij C, wciśnij C.
Prowadź tym razem. <laughs>
Wciśnij C.
Kurwa no. Dobra, kieruj mój pilocie ty mnie. O, w ceny sobie skoczymy. O, nie, dało, nie udało się.
Prawie dobrze.
Prawie dobrze. Dobra, to pojedziemy tędy i...
No tam w dół.
Tam w dół.
No dobrze.
O, o, idealnie.
Dobrze, dobrze, kurde.
Ty... Idealnie. I to w tej chacie będzie na dole. W piwnicy.
No, tam skrzynka też będzie.
No jakiś już zombiak, ty.
No tu nie ma... No dobra. <laughs>
Ja wiem. A w sumie...
Tutaj zombie jeszcze nie ma.
A w sumie te D L C tam tak trochę bez sensu zrobione, bo jak idzie się na nie, to one nie stanowią żadnego wyzwania.
No nie. Ja, ja zawsze robiłem te D L C przed, przed kampanią, przed tymi ostatnimi częściami kampanii, dlatego że jak zrobisz D L C, znaczy pół, jak zrobisz kampanię, to automatycznie ci zmienia D L C na, wiesz, na second playthrough, nie?
No. Mhm. No czemu ci zmienia? To bez sensu.
No bo jak przejdziesz, to masz, wiesz, ten wyższy poziom trudności second playthrough.
Ja wiem, wiem.
Potem masz second and half.
O, dobra, są cygara, to też tutaj. To zróbmy już na tej mapie. Wtedy poddajemy. Dużo expa wpadnie. Z buta się przejdziemy. Nie, pojedziemy. Ale się zrymował.
No to tam. Dobra. Gdzie jesteś? Gdzie samochód?
No tutaj.
Kurwa. Utknęliśmy.
Niedobrze.
<laughs> Chyba się jednak przejdziemy. Nie, dobra, G, nie G, kurwa.
E.
E. Chyba się jednak przejdziemy. Chyba, że...
Może uda się go zepchnąć. <laughs> Chyba nie.
O, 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 czy...
O, o! O!
Dobra, jedziemy.
<laughs> Okej.
Jedziemy, trzyma się porządnie to. Wsiadaj. O, zacnie.
Tak. To jest stara metoda na niedziałające urządzenia typu pralka działa tutaj też.
No, albo komputer. Jak za głośno chodzi.
No.
Ale u mnie ta metoda skutkuje, naprawdę. Tak wentylator czasem lubi tak głośno, tak tylko trzeba puknąć i idealnie.
Ostatnio...
Tędy? Ja nie wiem gdzie.
Źle, w drugą stronę, w drugą stronę.
Ja pierdzielę, to nic mnie nie prowadzi.
Yy... Ostatnio, wiesz, miałem problem, bo coś mi buczało cały czas, nie? To taki, taki bzzz.
Mhm. A no, a to Piotrek się schował w obudowie.
Nie, to, to by dobrze jeszcze było. I sobie myślę, wiesz, kurde, komputer się psuje.
<laughs> Jakby Piotrek się schował.
A, nie.
No.
A wiesz, co się okazało, że to jest?
Piotrek.
Nie, żarówka. <laughs> To była żarówka u mnie w pokoju.
Ale tam jedno cygaro jest na górze, tam, tam.
Kurde.
Tam trzeba się cofnąć. Co tu, jaka akcja, ja pierdolę. Takiej imprezy to tu dawno nie widziałem.
Jeszcze tamto jedno. I będziemy mieli zrobione.
Tak. Dokładnie.
Dokładnie.
Dobra, to ty idź, a ja sobie już pojadę oddać. Pam, pam, ten, ten.
Ej, ej, jak wrócę, co?
Nie wiem, jak lecisz. <laughs> To nie mój problem, to ja mam auto. <laughs> Zostałeś wydupczony w dupę.
Co, biegniesz?
<laughs> A co mamy robić?
Nie. Wiesz, że na inną lokację będziemy to zasuwać. Prawdopodobnie.
Pierw trzeba wszystko poddawać, zobaczyć, czy jeszcze czegoś nie ma.
No to ja sprawdzę. Naprawdę. Już tak ślepy to ja nie jestem. Kupię ci amunicję.
Jak ty mi kupisz amunicję? <laughs>
Normalnie.
Coś mi w tym nie pasuje, wiesz?
Nie?
Myśl, myślę, że to może nie zadziałać.
Jeden quest, drugi quest. Ten, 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 ten.
Sledge'a nie oddałeś.
No kurwa, jak nie?
I co, jeszcze jakiś quest mamy?
Hmm.
Tutaj?
Nie wiem.
Weź zagadaj z Zedem, sprawdź boarda.
No są, są dwa questy, spoko, luzik, panie.
Bo ten, co teraz jest zaznaczony, to jest, żeby wyjść do kolejnej lokacji.
Wiem. Hmm, coś użyłem i nie wiem co. A to była klasa. O! Plus dwa ten do regeneracji.
Mod. Dla teamu czy dla ciebie?
Tak, tak. No dla teamu, dla teamu.
Mamy już cztery razem. <laughs>
E, amunicję kupiłem tobie.
Na pewno.
Quest. Gdzie ja mam z tym zwrócić? No ja do tamtego gościa.
Do Szepa Sandersa.
Mhm. Masz to zrobione.
Mam.
Dobra. Hmm. Mam level. Za tym co idzie, za tym idzie to, że mam na pięć już trzydzieści procent jest skonwertowane w heal. Um, dobra, i mamy teraz dwa questy.
Ten jeden to co mówili, że będziemy musieli koniecznie drugi raz iść rozwalić tam coś. No i musimy.
Tak, to chodźmy zrobimy najpierw to. W sumie zróbmy małe cięcie i zobaczmy, ile ja już to nagrywam. Dobra, jest piętnaście minut, to możemy jeszcze chwilę pocisnąć. Ojej, ojej.
Ustaw ten quest jako główny.
Pierwszy jest ustawiony.
Live in Firestone jest jako główny ustawiony. Aha, dobra. Teraz dopiero się zaskoczyło. Pipeline destroyed. Chciałoby się. <laughs>
Oj tam, oj tam.
I tylko w twoim umyśle nadejdzie taki dzień, w którym będę mógł wjechać samochodem przez każdą lokację.
No tak, będzie.
Idę sobie po naboje.
To kup mi.
Ty, ty mi miałeś kupić. I co, gdzie są?
No to no kupiłem. No co?
No daj.
Już się zużyłeś? Ja pierdzielę. No to jest naprawdę, to jest tak zrobiona ta gra, że ona wie, co my potrzebujemy. Jak potrzebujemy jakiejś amunicji, to ta amunicja jest po prostu. Hmm. Ja pierdolę, ile ja shieldów mam. Hmm.
Miałem strasznie dużo shotgunów. Gdzie ty jesteś? Aha.
Dobra, wezmę sobie co mniej życia, ale zdecydowanie więcej tarczy. No już tam dołem możemy, tylko czy dołem chce nam się iść? Chyba tak.
Tak.
To chyba lepiej wyjdziemy nawet. No co tu jeszcze biega mi? Zdychaj pan. Ty, ale to życie miało.
Bados?
Psycho. Ale mało expa, kurde.
Hmm.
A ty masz tegoż...
Coś za daleko poszedłem. Nie, nie ma tego. Nie, nie ma maszynówki tutaj.
No to dobrze, chociaż tyle dobrego.
Źle, bo bym z niej postrzelał. Sebym se.
Sebym se. Zdychaj! Dobra. Lecę do trzeciego.
Gdzie trzeci w ogóle jest?
Tam na górze po lewej teraz.
Narzędzie. Chyba. Chyba.
Chyba.
A może nie. <laughs> Może nie wiem.
Ciekawe, tam jest super skrzynia, którą ja chcę.
Jest Badass Bruiser też.
Ja chcę super skrzynię dostać. A nie, tam jest na dole. Dobra, to jest ten, to wybuchły. To ty zostań tutaj, ja pójdę tam. <clears throat> Tylko nie zgiń, dobra? W skrzyni w sumie nic nie ma dla ciebie.
<laughs> Okej. Wyrobiłem się jakoś.
Tu mnie tego nie mogę podnieść, dobra, jeszcze spadłem. Tam jakiś shotgun chyba został. Tylko nie zgiń, nie zgiń, ja już naprawdę cisnę. Już ultuję.
Nawet, nawet jakbym padł, to...
No już możesz tam jebu dupa zrobić. Pę, pę. No i ogólnie jebu dupy i wracamy.
To był taki quest na takiego wielkiego raka, na, na Mother Raka. Też.
No, on jest fajny.
To ciężki jest. <laughs>
Fajny.
No, ale też. Pamiętam, kiedy go się dostawało.
Później.
Ciągle twojego shotguna ze sledge'a mam.
No to dasz mi go.
Którego kazałeś mi przechować.
Tak. Musieliśmy dwa razy sledge'a zrobić, to mamy dwa. No.
Czekaj, wyrzucę ci go na glebę, to sobie weźmiesz.
Ja się długo ładuje.
A tego Borderlandsa dwójkę to na Steama kupujesz, czy w pudełku?
Myślę, że raczej retail. Ale nie wiem. Masz.
Zacny.
Najbardziej przydatne w nim jest to, że odpycha, nie? W sumie.
Tak, on jest bardzo przydatny na kolejnych mapach.
Możesz jakiegoś koksa zepchnąć i <laughs> przestaje być problemem.
No dobra, no to tu musimy wrócić. Gdzie my mamy... E, to jest ta po, po lewej stronie lokacja tam.
Musimy iść do... O.
Tak. Nie, to najpierw oddajmy questa i sobie potem pojedziemy tam, nie? No ja pierdzielę, moje zakręty tutaj to są wyjebane w kosmos.
Zaznaczyłeś tamtego questa? Z Kim in the Sabotage?
No tego na ten, na, na tej, na innej lokacji, ale jeszcze pojedziemy, oddamy, nie?
No.
My coś jeszcze trzymamy.
Może.
Ten, ten, ten.
Dobrze, że jak są jakieś questy, nie? A masz niewzięte, to Claptrap albo ktoś zawsze powie, że są nowe questy tu czy tam.
Mhm. W sumie się możesz...
Sporadycznie co jakiś czas.
Dobra, w sumie się razem uddamy. Mamy i tablicę naszą. Dobra, quest oddany.
O, dwudziesty level.
Dobra, myślę, że na tym etapie zakończymy ten odcinek i spotkamy się ponownie za... za... My zaraz tam za jakiś czas, także pa pa.
<laughs> Do zobaczenia.